They look like they have beer. Przepraszam, oni wyglądają, jakby mieli piwo. Jezu, tu bym sobie usiadł na tych ładnych krzesełeczkach z widokiem na tę piękną, glonowatą, zieloną rzekę, o za rogiem. Mam wybór jak cholera. I napił się piwa. To jest plan. Sounds like a plan. Tak się woła ten. Oj! Oj, zaj, oj. Pieski tylko przyszły. Ciocho. <laughs> Tylko pieski. Przepraszam, czy pan obsługuje ten bia hơi? Panie piesku. Nie ma piwa? Jest piwo? Jest. Jakie? Jasne. Nie. Coś się nie dogadamy. No i tu znowu. Hom. Hom konie. Ja chcę piwo. Ja się tak łatwo nie poddam. Psy pilnują biznesu. Poczekam, poczekam. Nie ma problemu. Psy pilnują biznesu. Może młody mi naleje browara. Pieski pilnują biznesu, a ja chcę piwo. I tu mamy problem. No spokojnie. Dzień dobry. Tam piesy. Dużo tych piesków. Tutaj ostatnio widzę, jak wróciłem do Wietnamu. Nie było kiedyś tyle tych psów. Żywych psów. Nie było tyle. Gówno. Hello. Where's my beer? Nic. Wszystko fajnie, ale no kurczę, napiję się tego piwa. Nie wiem, może usiądę na chwilę. Może cierpliwość to jest najlepszy wybór. A tak na chwilunię. I poczekam, aż wróci ktoś tam z obsługi tego przybytku i mi piwo sprzeda. Umbia! Hom ko bia? I don't know.
Uống bia chai nhá.
A chai? Một cốc?
Cái gì? <laughs> Một cốc bia gì, bia hơi gì?
Một cốc bia?
Bia hơi chưa có.
Yeah, thôi.
Anh lấy về đâu? Chưa lấy về. Anh uống tạm bia chai nhá.
Later, maybe later.
Hả? Chưa đi lấy.
No, no, no.
Hả?
Later, yes.
Bia chai nhá.
I'm
Bia chai chưa đá đấy.
không hiểu. Không hiểu, không hiểu. Không có bia.
Bia chưa lấy về.
Okej. No chyba chodzi o to, że po prostu piwo jest, ale nie ma go. Że później będzie pewnie. No i co? Nie napiłem się piwa. Może też kole z lodem. Coca, okej? Coca da.
Okej. Kurde, może jednak będzie to piwo. Bia chai, okej. A, że nie ma tego, nie ma świeżego.
Uống bia nào?
Một lon. O, Hanoi, Saigon, oj, oj, Saigon.
Sài Gòn hả?
Saigon, Saigon, ngon. Wow, super. Czy jest piwo, tylko nie ma piwa świeżego. Czy jest lód?
Đây, để lấy.
Jak nie ma lodu, to się wycofuję z tej transakcji. Na pewno jest piwo. Nie wiadomo tylko, czy jest lód. Powinien być. W takim miejscu. No fajne w ogóle miejsce, żeby przyjechać kiedyś. Ukryte, takie schowane. Nie lubię na głównych miejscach tych. O, jest! No super. <laughs> Jak już lód jest i piwo, to na pewno szklanka też się znajdzie. Tak, wiem, piwo z lodem. Tak jest w Wietnamie. Okej, come on, yeah. Super. One, two. Ngon quá. Jest i ona. Pani z Bia Hoia. Jest lód. Lód. Jest szklanka. Z firmy, która produkuje piwo Hanoi, ale ja piję piwo Saigon. Mogło być lepiej, nie? Lubię piwo Bia Hoi świeże. To jest właśnie ta rzeka, którą wtedy pokazywałem, ale nie narzekajmy, prawda? Pani spryskuje ulicę, nie wiem, gdzie myła chyba, bo po prostu zbyt się bardzo się kurzy. A facet zabrał beczkę na motor i pustą beczkę i wiezie, więc wszystko się zgadza, historia się skleja. Nie mają piwa świeżego Không có bia Hoi, ale mają piwo butelkowe. A ja chciałem świeże, powiedział, że nie, że później, więc chciałem już iść. Spytałem o kolę z lodem, my młody zaraz zostanie potraktowane wodą. Byłoby fajnie. A to nagrywam dach, świetnie. No, pan jedzie tutaj. No fajnie, w ogóle to jest ruch, fajnie, to jest taki chill, jest ruch delikatny tylko, a ludzie sobie dużo chodzą. Lubię takie te małe uliczki w małych miastach wietnamskich. To jest dla mnie, najbardziej kocham ten właśnie Wietnam. No i jeszcze wioski lubię. Oczywiście wioski. A duże miasta to jest inna historia. Wodą ich, wodą ich. Dziadek się ucieszy na pewno. Facet jakieś paczki, tak się paczki rozwozi w Wietnamie.
Kończy się bateria w tym, a potem lecę na rodzinną kolację. Także to chyba tyle na dziś. Jest przyjemnie, ale to fajnie gość przyjechał, no bo są fajne, no, dzieją fajne rzeczy, no. Jest taki pan na przykład. Taką czapę sobie muszę kupić. Są takie ze znakiem partii, a to bardzo rzadko właśnie. Albo chociaż z gwiazdą. Czerwoną, taką, no żółto-czerwona wygląda bardzo komunistycznie, nie chcę takiej czapki w Polsce, ale samą taką zieloną. Mi się to świetnie kojarzy. I chcę taką czapę. A za mną też się dzieją fajne rzeczy. Bo za mną to jest taka pani. Już fajne jakieś miejsce jest na murze. Coś namalowane jest. Tam jakaś knajpa tam była wieczorami. Fajna ulica, muszę zapamiętać sobie to miejsce. Wiem, gdzie to jest w mieście, ale jakoś tak nigdy nie skręcałem w tą stronę. Mieszkałem tu 2 lata przeszło i widzicie. Zawsze coś nowego można odkryć. Cheers.
Ostatni łyk piwa.
Ostatni łyk piwa za mną. Lecę do rodziny na kolację. Moja bateria już jest prawie dead. Telefon jest już dawno dead. I czas też jest dead, bo muszę lecieć na kolację rodziną, także narka. <laughs> Gość właśnie z piwem przyjechał i coś tam mówi, mówi i nagle się <laughs> stał z motoru, a tam tyłek cały mokry. Wygląda, jakby się tak niebieskie dżinsy takie powiedzmy i się taka wielka, czarna, mokra plama na tyłku. Na dupie. Na tyłku. Kuźwa, na dupie. I mówi, że piwo mu, taka zimna, zimna beczka, że mu się skropliło. A tak, ja wiesz, co ja wiem. Popijał po drodze, a do ubikacji się chciało. I niestety nie zdążył. Hello, hello.
Bia, bia. Anh uống bia thôi. Ok, ok. À, uống bia Sài Gòn. Nhưng em thích bia hơi. Yeah. Bia hơi number one. Hello, my name is Bart. Bart, what's your name?
My name P.
P. Very nice name. So, give me a fist bump. Boom. 1991 bike, that's my birthday. This is one, this is the one. To jest to, co chciałem. Một canh. Okej. <laughs> No coś czuję, że to trochę dłużej zabawię w tym przybytku. Żebym tylko się na obiad zdążył. O, widzicie, mokry tyłek? No, często widzę, że jak piją te piwa, to po prostu te zamawiam małe, takie malutkie te i jadam prosto z nich, po co ci kubek? Okej, come on. Come on, come on. Piwo nowe, piwo stare. Piwo stare, bye bye. Piwo nowe. Welcome.